Irena! Irena, gdzie ty w ogóle idziesz?
Tak się przejdę między blokami se trochę.
Za słaby był ten wiatr w nocy, żeby coś komuś zwiało z balkonu. Lepiej byś mnie wzięła, butelkę do skupu oddała.
Ona zwrotna jest,
Zwrotna jest. Absolutnie zwrotna. Zwłaszcza jak się pije i nie zagryza.
ale brudna jest.
To przetrzyj, no.
Sam se przetrzyj.
No to przetrzyj, nie gadaj tam gdzieś tam.
Witajcie, prości ludzie.
Osama Bin Laden.
Kobieto, puknij się w łeb. Żaden laden. Jestem dżinem, wschodnim duchem tej butelki. A wy?
Ja jestem Irena, a on jest chuchem tej butelki.
Tak.
Tak, czuję.
A przepraszam, a pan w ogóle wyleciał stąd?
Tak.
Ostatni raz kupiłem coś u ruskich. Czyli że pan jesteś duch.
Tak.
No, to pan jesteś z SLD.
Ja?
Tak?
Nie, no skąd?
A nie, to z SLD to jest ten. Dyduch.
Ty.
Wszystko jedno.
Się mi pomyliło.
Proszę Państwa, macie trzy życzenia. Tu jest katalog. Wszystko, co jest w tym katalogu, jest za darmo. Proszę.
Dziękuję.
20 zł.
Ale...
Za co?
Za katalog.
Dlaczego?
No bo katalog nie jest za darmo, bo go nie ma w katalogu. Chyba to jasne.
Ale kręci.
No kręci, no mówiłem, że z SLD jest, no. To się wstydzi przyznać. Czekaj. To jak z tego katalogu, to ja chcę tutaj samochód.
Samochód za darmo, tak?
Tak.
Dobrze, proszę bardzo.
Tak.
Nie ma. Wyszły samochody darmowe. Proszę pana, w zamian mogę panu zaoferować nóż do filetowania ośmiornic.
Prawie jak za darmo.
A to nie za darmo, tylko prawie, tak?
Pana, za darmo to w ryj można dostać. Nawet tym katalogiem w tej chwili. Reflektuje pan?
Nie, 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 nie reflektuję. A przepraszam, ale ja w ogóle nie jem ośmiornic.
A kto panu każe jeść ośmiornicę? Ja panu sprzedaję nóż czy ośmiornicę?
Nóż.
No to kto głupi?
Ja.
No.
A w Polsce to w ogóle żyją ośmiornice?
No skąd? Nie.
No mówiłam, że kręci w radio, słyszałam, jak policja w Łodzi jedną ośmiornicę złapała.
No bo to jest taki kombinator, dziadyga, kryje swoich, no i co? Dobra, to my bierzemy ten nóż do ośmiornic, ale nam powiedz, proszę pana, kto stoi za Rywinem?
Człowieku, bierzesz ten nóż, czy jesteś matołem?
Nie jestem matołem.
Czyli sprzedany. Proszę bardzo, dziękuję. Pani sobie życzy co?
Ja wybrałam darmowe futro.
Tak, bardzo dobry wybór. Również nie ma. W zamian mogę pani zaoferować niszczarkę do papieru. Za 50 zł. Pamiątkowa.
Znaczy co pamiątkowa?
Maszyna. Sam Kiszczak na niej niszczy dokumenty.
No tak, no ale... A to będzie mi w niej ciepło?
Słucham?
No ciepło czy mi w niej będzie, bo jak się futro nosi, to ciepło, a jak maszynę, to co?
No, proszę panią, ona jest w miarę ciężka. Jak pani ją ponosi, to się pani na pewno rozgrzeje.
Nie, no. To no.
Co on dał?
Panie, gdzie ja ją będę nosić, no?
Nie wiem, choćby do naprawy.
To myśli pan, że ona się popsuje?
Już jest popsuta. Co pani chce za 50 zł?
Już nic nie chcę.
No, a ja pani daję maszynę, czyli kto jest zadowolony?
Ja.
Tak. A on co?
On jest głupi. <laughs>
Tak. <laughs> Za zamówione towary płacą państwo 400 zł plus stuwa na ofiary trąby powietrznej w Starachowicach.
To w Starachowicach była trąba?
Tak.
Tak.
Wywiało forsę z kasy miasta.
Tak. To w radio słyszałam i z tą trąbą starostę też wessało do więzienia.
Tak, tak. Tu jest kwit, proszę bardzo, na towary, a ja zawijam turban, zawijam kiecę i lecę. Czołgiem?
Nie, panie Dżinie, ale trzecie życzenie zostało. Tak.
A, jeszcze jedno, tak, słucham.
Panie Dżinie, ja bym chciała, żeby mój mąż był ładniejszy.
No. Mhm. Przepraszam bardzo, ale nie wiem, jak to zrobić.
A ja wiem, jak zrobić, żeby zaraz był brzydszy.
Jak?
Chcesz w lampę Aladynie?
No nie. No nie, znaczy bym podziękował.
A w dynie?
Nie, no też nie chcę.
To spieprzaj, bo jak ci wyzionę zaraz turban, to ci się odechce. Proszę ciebie, nóż do filetowania ośmiornic, maszyna do niszczenia, żeśmy się obkupili.
Boże, początek miesiąca, a my już pieniędzy nie mamy.
No i kto jest trąba?
Ja, a kto jest ofiara?
Ja, a kto jest winien?
Balcerowicz!